Kolejnym tomikiem, za jaki się, powiedzmy, zabrałem, a właściwie jaki mnie nurtował, czy nawet nurtuje wręcz do chwili obecnej, jest tomik dotyczący aktualnej sytuacji, tego, co się dzieje u nas, przede wszystkim u nas w kraju, chociaż wydaje mi się, że miejscami dotyczy to nie tylko Polski. Nie ukrywam, że obojętnie, góry górami, Łemkowyna Łemkowyną, poezja śpiewana poezją śpiewaną, ale żyję w kraju tak jak każdy inny, a nie jest dla mnie obojętne, w jakim kraju żyję. Czy jest to taki kraj, gdzie wszyscy są traktowani jednakowo? Czy wszyscy jakoś się wzajemnie tolerują przynajmniej? Nie mówię, że kochają. Czy choćby się tolerują, znoszą, dobrze traktują? Czy to jest kraj, gdzie jeden drugiemu skacze do gardła, gdzie ludzie patrzą na siebie wilkiem? No ja jestem i z przekonania, i z poglądów w miarę tolerancyjny, uważam, a przede wszystkim jestem takiego liberalnego podejścia. I nie do końca, nie chcę wchodzić w szczegóły, nie chcę jakiejś tam atmosfery, pogadanki, reklamy, czy też informacji politycznych przekładać. Natomiast nie do końca jest mi po drodze z tym, co w tej chwili się w kraju dzieje. Oprócz tego, co owszem jest dobrego, widzę wiele złych rzeczy, rzeczy, które szkodzą krajowi, to jedno, ale przede wszystkim szkodzą ludziom. Szkodzą ludzkiej mentalności, szkodzą relacjom między Polakami. Budują taką atmosferę niechęci, wrogości, nietolerancji, wręcz szykanowania czy wykluczenia. I uznałem, że o takich sprawach warto i też trzeba mówić, a ponieważ dla mnie mówienie polega na pisaniu, bo w ten sposób docieram do ludzi na zewnątrz, na tym polega mój kontakt z ludźmi na zewnątrz, stąd powstał inny tomik pod tytułem Jakaś Ty. Dotyczy właśnie zagadnień takich społeczno-politycznych, niejako wyraża mój prywatny punkt widzenia, mój pogląd na to, co się dzieje i z Polską, i z Polakami. Co dzieje się i z nami, i co dzieje się w nas. No jest to tomik dość specyficzny, tak jak wiadomo, każda sytuacja społeczna ogląda się z nią z jednej strony, z drugiej, pod światło, każdy ma swoje zdanie na ten temat. Natomiast jest to mój głos w dyskusji, o ile taka dyskusja będzie, a uważam, że konieczna jest, co i jak będzie się działo dalej z Polską i z Polakami. Jest to po prostu mój głos w dyskusji.
Kolejnym tomikiem, o którym chciałbym wspomnieć, jest najnowsze wydawnictwo sprzed niecałego miesiąca. Tomik nosi tytuł Koszule i jak do tej pory jest to mój najbardziej osobisty, najbardziej prywatny tomik, gdzie już nie jest mowa o regionie, w którym bywam, nie jest mowa o moim drugim domu, dosłownie o takim domku letniskowym i o Łemkowynie, która stała się dla mnie drugim domem, ile jest mowa o moim domku w sensie moim wnętrzu. O moim wnętrzu, o tym, co siedzi we mnie, w głowie, w sercu, w myślach, w rozumie. O tym jest ten tomik. Ponieważ no, pochodzę z regionu, z jakiego pochodzę, ze Śląska, to na mnie też rzutuje. Jest pewien sposób myślenia. Pochodzę z okresu, moje korzenie sięgają terenów Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Urodziłem się w latach 50. i to wszystko ma na mnie wpływ, na pewien sposób myślenia, odbiegający być może nawet całkowicie od współczesności. I to znajduje swój wyraz w tym tomiku, ponieważ no jest to bardzo prywatna rzecz. Rozmowa nieraz samego siebie, rozmowa z lustrem. Jest to rozmowa, czy raczej wypowiedź z drugą osobą, jak żyć, jak dzielić ze sobą świat, jak dzielić ze sobą małe mieszkanie, jak wspólnie spędzać czas. Z drugą osobą, ale też ze sobą, bo w wielu wypadkach człowiek zostaje, nawet będąc z kimś drugim, zostaje sam ze sobą. I to jest taka rozmowa. To jest sięgnięcie do małych miasteczek z rejonu, których pochodzi moja rodzina. To jest sięgnięcie do lat 50. To jest sięgnięcie do moich fascynacji literackich, typu Georges Brassens, mój ulubiony francuski pieśniarz, śpiewak, piosenkarz, poeta, kompozytor, prześmiewca. I to jest bardzo istotne, ten dystans, i w tym to widzę. To jest sięgnięcie do moich fascynacji literackich, typu Remarque, Patrick Modiano. I wzmianki o tym, a właściwie ślady tego znajdziecie Państwo w tym tomiku. No jest to tomik, oprócz tego, że najbardziej osobisty, uważam, że w niektórych momentach wręcz szczery do bólu. Stwierdzenia, że ptakami nie będziemy, dotyczą również mnie. Człowiek nie zawsze jest ptakiem, nie zawsze może fruwać. Czasami jest to twarde chodzenie po ziemi. I o tym wszystkim opowiada ten tomik. O moim dotychczasowym życiu. To są jego urywki. Tomik pod tytułem Koszule.